Od poniedziałku do piątku o 9:40 rozmowa dnia w Radiu Warszawa na 106,2 FM. Mówimy najczęściej o wydarzeniach, które dotyczą właśnie Państwa dokładnie. O tym, co można zobaczyć, gdzie warto wybrać się w Warszawie, o tym, co się dzieje wokół nas i dzisiaj będziemy zapraszać, aby wybrać się najpierw na spacer. Miejmy nadzieję, że tego dnia pogoda będzie ciut lepsza. 4 kwietnia o godzinie 19 w auli Jana Pawła II w gmachu UKSW przy ulicy Dewajtis 5 w Warszawie odbędzie się prapremiera najnowszego filmu Macieja Bodasińskiego i Leszka Dokowicza, filmu Ja Jestem. A ze mną w studiu pan Maciej Bodasiński, współtwórca filmu Ja Jestem, reżyser oraz producent filmowy i telewizyjny, tata trzech synów, realizator i producent filmów dokumentalnych z cyklu Raport Specjalny. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Filmu nie można było jeszcze obejrzeć w wielu miejscach, chyba w jednym w Polsce, tak?
W Polsce tylko w jednym, tak. Była pierwsza prapremiera polska w Bielsku Białej, w kościele pod wezwaniem świętego Andrzeja Boboli. No i była masa ludzi, ogromne przeżycie i rzeczywiście to było takie pierwsze spotkanie z tym filmem w towarzystwie ludzi. Była też prapremiera, właściwie pierwsza światowa odbyła się w Nowym Jorku, bo mój przyjaciel, współtwórca pojechał tam głosić rekolekcje i miał okazję po raz pierwszy pokazać ten film w polskiej parafii w Nowym Jorku.
Proszę bardzo. Jakie były reakcje?
Reakcje rzeczywiście były niesamowite. Ja tak się naprawdę z drżącymi kolanami, z drżącym sercem tam jechałem, no bo to jest efekt naszej półtorarocznej pracy i też dużo, dużo nas kosztowało ten film, takiej energii i serca, i czasu. Ale rzeczywiście no, odbiór był niesamowity, bo to tak, film był puszczany na ekranie, ekran stał na ołtarzu, a 3 metry na prawo do ołtarza było tabernakulum, w którym jest Pan Jezus Chrystus. Film jest o Panu Jezusie, więc się miało takie poczucie trochę, jakby to sam Pan Jezus mówił przez ten film. Ja się bardzo modliłem o to z Leszkiem długo, żeby Pan Jezus zechciał mówić przez ten film. On, po prostu on bezpośrednio. I to, mam nadzieję, się udało, bo to jest film, który opowiada historię różnych ludzi w różnych miejscach na 4 kontynentach. W Izraelu, w Afryce, w Nowym Jorku, w Polsce, we Włoszech. I są to historie takie bardzo bliskie ludzi, bardzo czasami codzienne, czasami niezwykłe, ale takie, w których Pan Jezus jest blisko człowieka i próbuje go jakoś uratować, pomóc mu, wesprzeć go.
Ale Pan Jezus, rozumiem, nie taki, jak pamiętamy filmy z lat dziecięcych, chodzący, nauczający apostołów, tylko właśnie Ja jestem w Najświętszym Sakramencie, bo o tym jest ten film. Głównym bohaterem jest Jezus, ale w Najświętszym Sakramencie.
No i właśnie, myśmy tak, to prawda i takie było nasze pierwotne założenie, rzeczywiście, żeby zrobić film o Najświętszym Sakramencie, nawet chcieliśmy zrobić film po prostu o mszy świętej.
Mhm.
Ale potem okazało się, że Pan Jezus w trakcie pracy chce też wyjść do ludzi. To znaczy, on jest obecny w Najświętszym Sakramencie, to fakt, i jest to, o tym jest ten film, ale też jest o tym, jak bardzo jest obecny w życiu codziennym człowieka. Jak bardzo o niego walczy, jak się bardzo stara, jak w takich krytycznych momentach życia, w trudnych sytuacjach, on się pojawia, żeby wyciągnąć rękę do człowieka. I on nam zburzył bardzo wiele planów dotyczących tego filmu i obecnie jest to film o Najświętszym Sakramencie, z którego Pan Jezus wychodzi do człowieka.
No to chyba dobrze.
Tak, ja my się cieszymy, chociaż muszę powiedzieć, że to jest film o tyle wyjątkowy, że prawie żaden nasz plan się nie powiódł. Co?
Ale to chyba przy takich filmach, przy takich, nie wiem jak to nazwać, ewangelizacyjnych inicjatywach najczęściej tak bywa.
Ja nie właśnie, znaczy z reguły nam się udawało przynajmniej połowę zrealizować.
<laughs> Rozumiem.
Natomiast tutaj 95% planów okazało się, zupełnie poszło do kosza i zupełnie inne rzeczy, które rzeczywiście okazywały się lepsze, większe, wspanialsze. I tak, no to było warto. Tak mówimy sobie między sobą, że naszym reżyserem jest Pan Jezus. I to, co jest dobre w filmie, to jest Jego, a to, co kiepskie, co tam zepsuliśmy, no to my, to nasze. Nie?
Czy ja, Ania, wybierając się 4 kwietnia na projekcję filmu Ja Jestem, w tych historiach bohaterów mogę odnaleźć siebie albo się jakoś utożsamić, coś odnaleźć, jakieś odpowiedzi?
Myślę, że tak, bo dobra, no obudziłem się dzisiaj, właśnie nawet rozmawialiśmy, obudziliśmy się 7 rano, dzieci, płacz, ból głowy, stresy i tysiąc myśli od razu, co w ciągu dnia, takich stresów codziennych, czy stresów długofalowych, długi, tak, co tu zrobić, jak praca.
Tak. Kredyty.
Tak, czyli mówiąc krótko, no, to, co robimy od rana, to próbujemy znaleźć szczęście w życiu. Dla nas, dla naszych rodzin, próbujemy odnaleźć jakiś sens. I mamy 1000 sposobów na to różnych, które próbujemy zrealizować. Natomiast to, co chcemy powiedzieć tym filmem i to, co nam bardzo wyraźnie <laughs> Pan Jezus powiedział wprost, to jest to, że największe, jedyne prawdziwe szczęście, jakie człowiek może osiągnąć tu na ziemi, nie tam w niebie, tylko tu na ziemi, to jest on sam. To jest przyjęcie Go do swojego serca w Najświętszym Sakramencie, w Eucharystii, to jest adoracja, msza święta. To są te środki, które no dzisiaj tak trochę wyśmiane przez ludzi, takie pozornie nic nieznaczące, ale tak naprawdę tam tkwi wielka siła.
Utrzymująca nas na powierzchni.
I utrzymująca nas tak, dająca nam oddech, dająca nam pokój, szczęście, dająca nam siłę, żeby walczyć z światem, z grzechem, ze samym sobą, ze słabościami. Znaczy, tam tkwi wielka siła i tam jest prawdziwe szczęście.
Dzisiaj moim Państwa gościem w rozmowie dnia jest pan Maciej Potasiński, współtwórca filmu Ja Jestem. Przypomnę, film można obejrzeć 4 kwietnia o godzinie 19 w auli Jana Pawła II w gmachu UKSW przy ulicy Dewajtis 5 w Warszawie. Jak dokładnie dojechać, jakie były trudności przy realizacji filmu.
Będziemy o tym mówić już za momencik. A słuchają Państwo Radio Warszawa na 106,2 FM, a w Radiu Warszawa rozmowa dnia. W studiu pan Maciej Potasiński, współtwórca filmu Ja Jestem, na który serdecznie Państwa zapraszamy, szczególnie w Wielkim Tygodniu. Projekcja filmu będzie ubogacona spotkaniem z jego współautorem. Pan będzie na tym spotkaniu 4 kwietnia.
Tak, tak będę.
Będzie można także zadać pytania. Będzie pan się dzielił swoim też osobistym doświadczeniem. Zachęcamy. Wstęp na tą projekcję wolny. Ulica Dewajtis 5 w gmachu UKSW, czyli Uniwersytetu imienia kardynała Stefana Wyszyńskiego. Wspomniał pan, że dużo planów było razem z drugim współtwórcą, czyli z panem Lechem Tokowiczem. Natomiast te plany runęły i czuł pan, że ten film tak naprawdę jest realizowany mocą Bożą i że z tych planów ludzkich nic nie zostało. A ja się zastanawiam, czy przy realizacji takiego filmu, takiego, czyli no właśnie, nie wiem, ewangelizacyjnego, duchowego, też powstają takie bariery duchowe w samych twórcach. To znaczy, że gdzieś coś się wali, że coś nie idzie, że próbujemy coś zrobić, a tam ściana. Często osoby, które działają na takich płaszczyznach, mówią, że wtedy duchowo też są zwyczajnie w świecie bardziej otwarci na ataki.
Tak, tak. Rzeczywiście tak jest, że taki film wymaga siłą rzeczy zaangażowania osobistego, duchowego. Znaczy większość filmów dokumentalnych angażuje emocjonalnie, uczuciowo, to jest po prostu normalne, jak w każdej pracy, którą się kocha. Natomiast tu rzeczywiście jest takie, że trzeba próbować troszeczkę zastanawiać się, jaka jest wola Boża w tym filmie. Jeśli chce się zaprosić Boga do udziału w tym projekcie, myślę, że można tak robić, żeby Pan Bóg zechciał przez ten film mówić bezpośrednio, no to wtedy trzeba też bardzo się zastanawiać nad tym, w którą stronę iść, co zrobić, jaka jest Jego wola. I rzeczywiście masa takich sytuacji była, w których myśmy popełnili po prostu ludzkie błędy, tak? Widzieliśmy pewne sceny, podejmowaliśmy złe decyzje, to prawda. Co do ataków, to wyjątkowo, mam pani na myśli oczywiście szatana, tak? Który chce tam przeszkodzić w realizacji. To wyjątkowo w tym filmie byliśmy jakoś bardzo chronieni przed takimi atakami. To znaczy Pan Bóg od tej strony takiej logistycznej nie paliły nam się maszyny, sprzęty, nie działy się jakieś straszne rzeczy, co się działo przy poprzednich produkcjach. Tak? Zdarzało nam się to. Więc czuliśmy taką ogromną ochronę, ale rzeczywiście dużo zrobiliśmy błędów, nie? Dużo takich podjęliśmy złe decyzje. I to są te nasze rzeczy w filmie, tak? To, co jest dobre, to jest Pan Jezus.
Mhm.
To jest, no.
No oczywiście musi paść pytanie, dlaczego w ogóle brać się za taki film? Kogo interesuje, czy jest takie zapotrzebowanie na taką duchowość, na to, żeby odkryć na nowo w filmie właśnie Przenajświętszy Sakrament?
Znaczy myślę, że jest zapotrzebowanie na prawdę w ogóle, generalnie, w człowieku. Takie naturalne, dane od góry. Znaczy każdy z nas ma duszę nieśmiertelną, która ma, nawet jak bardzo nie wierzy, bardzo nie chce, bardzo nienawidzi Boga, to bardzo gdzieś głęboko ma takie naturalne dążenie do prawdy. Mówi się, że prawdy nie ma, tak? Natomiast no, my głęboko wierzymy, że prawda jest i pisana przez duże P i nie jest ją Bóg w Trójcy Jedyny, Jezus Chrystus. I teraz chcemy tą prawdę ludziom ukazać, taką jak ona jest, bez tych nalotów, bo ta biedna prawda ma też bardzo wiele takich nalotów, zadymiona jest, zasypana popiołami troszeczkę, że Pan Jezus jest daleko, że jest nieobecny, że Bóg Ojciec jest srogi, tak, i karze ludzi, że Chrystus nic nie potrafi, że to było 2000 lat temu, że to jest nieaktualne, to jest takich tysiąc...
Że jest nieaktualna.
I gdzieś pod tym wszystkim jest prawda o Bogu, który jest potężny, silny, który może zmienić twoje życie i który jest realnie obecny, zmarł za nas na krzyżu, zmartwychwstał.
No ale nie trzeba od razu o tym robić filmu.
Nie, no trzeba, dlatego że tak, że trzeba o tym robić film, dlatego że żeby pokazać tą rzeczywiście takim, jakim on jest.
Mhm.
Spróbować pokazać twarz Pana Jezusa prawdziwą, taką blisko człowieka, taką kochającą, taką, która przygarnia. I to o tym się, dlatego, bo w ogóle filmy dokumentalne robi się po to, żeby pokazywać prawdę o świecie. To jest takie generalnie.
Tak.
I pokazuje się właśnie o różnych społecznych zachowaniach, o różnych historiach ludzkich, a rzadko się pokazuje tę najgłębszą prawdę, jaką jest to, że Bóg stworzył świat, kocha człowieka i chce jego szczęścia.
Udokumentować coś, co było, co jest.
I to jest nasza główna motywacja, żeby zrobić film o prawdzie.
Z tego, co pan mówi, wywnioskowałam, że zobaczymy właśnie twarz Chrystusa przede wszystkim takiego, który jest obok nas cały czas, autentycznie i z tą twarzą przede wszystkim miłosierną. To myślę, że dobry czas, bo to środa będzie, Wielka Środa, tuż przed Triduum, abyśmy obejrzeli taki film i umocnili się być może w wierze, być może znowu zadali sobie trudne pytania, a być może dla kogoś to będzie poszukiwanie prawdy, może mobilizacja do tego, aby po wielu latach przystąpić do spowiedzi i właśnie przyjąć Najświętszy Sakrament. Zachęcamy, bo takich filmów w kinach nie obejrzymy. Zanim powiem Państwu, jak dojechać na ulicę Dewajtis 5, to jeszcze na chwileczkę tylko zagadnęłabym o wcześniejszą projekcję. Wspomniał Pan, że tutaj się sprzęty nie paliły, natomiast podczas wcześniejszego filmu Egzorcyzmy Anneliese Michel, tak?
Tak. No dobrze.
Były takie historie?
Prawie.
Były takie historie?
Tak. To jest taki pierwszy film, który zrobiliśmy naprawdę od początku do końca razem, nasze dzieło razem z Lechem, który zresztą też będzie obecny na tej projekcji. Od wczoraj już wiem, że też będzie na tej projekcji na Devitis, więc będziemy razem tam.
Mhm.
Także no to był film o działaniu szatana, po prostu konkretnie o jednej historii opętania młodej dziewczyny w Niemczech, studentki, która została opętana, na którą się modlono 9 miesięcy o uwolnienie, które nie nastąpiło, ona zmarła w stanie opętania, a jednocześnie w stanie, w opinii świętości. To jest niesamowita historia.
No i tam rzeczywiście sprzęt się spalił, tak, przy próbie zrzutu na taśmę, gdzie wszyscy chorowali, wszyscy jakoś tam wokół była masa cierpienia. 8 zestawów montażowych w telewizji padło w momencie, w którym chcieliśmy zrzucać to na taśmę przed emisją. Więc tak, ewidentnie tam czuliśmy taki sprzeciw potężny, no bo tam weszliśmy na teren już bezpośredniego kontaktu z szatanem, w którym no, jakby był film o nim, o jego działalności, nie? Który potem się okazało ogromne owoce przyniósł. Dla wielu ludzi to było takie źródło nawrócenia przez taki lęk, pokazanie, że szatan istnieje, przez taki lęk, wzbudzenie lęku o zbawienie, o własną duszę. Wiele osób potem szło do spowiedzi, czasami po 30 latach.
A to niesamowite, że tak naprawdę można powiedzieć, że to są zupełnie dwa różne filmy. Tutaj można przez lęk się zbliżyć, czyli że <laughs> jakby pierwsza sprawa, że szatan jest i działa, a teraz w filmie Ja Jestem, że Chrystus jest i też działa, i działa mocniej.
Tak. No tak, bo nie mogliśmy pozwolić, żeby mieć w portfolio <laughs> tak absolutnie zaburzone proporcje.
<laughs> Tak, <laughs> tylko. <laughs> Rozumiem. Dziękuję bardzo za to dzisiejsze spotkanie, bo czas nieubłaganie dobiega końca.
Tak.
Zapraszamy 4 kwietnia o godzinie 19 do Auli Jana Pawła II w gmachu KSW przy ulicy Dewajtis 5. Tam prapremiera najnowszego filmu Macieja Bodasińskiego i Leszka Dokowicza Ja Jestem, film o Najświętszym Sakramencie, o tym, że Chrystus jest blisko nas, kocha nas i za nas także oddał swoje życie, co będziemy przeżywać w tym wielkim tygodniu, a później zmartwychwstał i jest obecny i chciejmy, aby był obecny w każdym naszym ułamku i sekundzie naszego życia. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Dziękuję.
Pan Maciej Bodasiński, współtwórca filmu, był moim i Państwa gościem.
Dobrego dnia.